Uczucia to poprowadzą.
Ewa Demarczyk, dla mnie jest to postać znana. Aczkolwiek zastanawiam się tak, zaczęłam myśleć przed chwilą, jak to jest z młodym pokoleniem, czy wiedzą, kto to jest Demarczyk, czy może wydarzenie, które będzie miało miejsce w Teatrze Polonia za sprawą Natalii Sikory, która jest moim gościem, pozwoli przybliżyć postać Czarnego Anioła, jak chyba była kiedyś mm, Czarnej Damy, tudzież Anioła, jak była kiedyś zwana Ewa Demarczyk.
Piękne, co, co nazywasz i wiemy, wiemy obie, że, że warto Ewę przedstawić młodym ludziom, bo w Ewie ukryte jest dziesiątki tematów, które żyją w dzisiejszych młodych ludziach. W ludziach otwartych i w ludziach, którzy wiedzą, że droga samoświadomości jest bardzo ważna, że żeby nie bać się zadawać pytań i myślę, że, że wszystko to w Ewie jest. I cieszę się, że wspólnie z Tango Attack możemy to przybliżyć widzom i głęboko wierzę, że ta informacja właśnie dotrze do młodych ludzi i, i że, te, na, że młodzi ludzie będą przychodzić na, na nasze koncerty, bo y, młodzi ludzie potrzebują uczuć, emocji, czułości i po, czują, po, potrzebują tego, że, żeby poczuli, że, że ktoś ich rozumie, bo rozmawiam z bardzo wieloma osobami i też zaliczam się do, do osób, które od dziecka spotykają się z niezrozumieniem i, i, i z pewnego rodzaju odrzuceniem. I wiem, jak bardzo wielu młodych ludzi dzisiaj to przeżywa, bo te wcześniejsze pokolenia bały się zadawać pytań, um, były obciążone przeszłością, która raczej um, próbowała zawsze robić z ludzi niewolników.
Mhm.
I, i, i po prostu wierzę, jak zawsze, w, w pewnego rodzaju cud, że on tutaj też, też się wydarzy.
Mhm. E, nie, myślisz, że mm, ta poezja mm, wykonywana kiedyś przez Demarczyk, teraz przepuszczona przez twoje uczucia, twoje własne e, ja, otworzy, uwrażliwi poniekąd młodego widza, bo gdzieś się często generalizuje, że właśnie młodzi to są dzisiaj tacy mm, pozamykani, często siedzą e, tylko w, w iPhone'ach, tak?
Tak, siedzą, siedzą w iPhone'ach albo grają właśnie w gry, albo się całkowicie izolują. Tylko że no, z całym szacunkiem do, do tych ludzi, którzy tak mówią, ja, ja młodych trochę jestem w stanie zrozumieć pewną rzecz, bo oni nie mają z kim rozmawiać.
No tak, rodzice cały czas w pracy gonią za sukcesem.
A rodzice w pracy, tak, i, i po prostu to wychodzą, takie, takie leci domino pewnych błędów, nie?
Mhm.
A, a przecież nie ucieknie się przed pewnymi pytaniami i tak dalej. No ale młodzi coś próbuje, próbujemy inaczej. I te, te, te pytania i odpowiedzi na te pytania też są w tym materiale. Więc ponieważ Ewa, w tych piosenkach dotykamy <clears throat> pewnych przebiegów typu zauroczenie, które wyszło albo udało się, zamieniło się dalej w miłość, albo nie. Miłość, ta czysta. Czy jest szansa, żeby czysta miłość między ludźmi była, czy nie? Czyli temat relacji. Miłość już, jak ja to mówię po swojemu, zalchemizowana.
To znaczy?
Już, już dotknęło ją coś ciemnego, coś nieoczywistego.
Mhm. Aha. Czyli sparzona, sparzona miłość.
Sparzona miłość też, też jest.
Mhm.
Czyli informacja, że taka miłość też jest. Świat się nie kończy z tego powodu. I coś, co jest dla mnie bardzo ważne, że w każdej sytuacji zagrożenia, w każdej sytuacji depresji, w każdej sytuacji mro-, mro-, mroku wewnętrznego, zadaniem człowieka jest dostrzec światło i godność. Nie ma już dzisiaj na świecie pojęć takich jak humanitaryzm czy coś takiego, że to wszystko jest od dawna wyświechtane, to jest próżność i pozory. Ale to naszym zadaniem, każdego indywidualnie z nas, jest się nie poddawać, nie stawać się niewolnikiem w świecie, który się na niewoli opiera. I to też jest zapisane w tych kompozycjach, w tych piosenkach, bo mamy poezję Baczyńskiego, która z pierwszego oczytania, bądź pozostawając na poziomie polonistów z całym szacunkiem ze szkół, jest o wojnie. Nie. Ona jest o tym, że świat się rozlatuje, ale ja będę mieć nadzieję. Ja będę czuć się wolny do końca. Może zaraz spaść bomba, ktoś może mi strzelić w głowę, ale ja będę y, mieć w sobie światło, bo to pomoże mi w następnym życiu. A wiem, że młodzi ludzie wiedzą o tych sprawach, czytają o nich, mają do tego dostęp i się tym interesują.
Mhm. E, Pamiętasz, kiedy pierwszy raz trafiłaś na e, wykonanie Ewy Demarczyk i co wtedy czułaś? Jaki rodzaj emocji e, tobie towarzyszył?
Mm, Nie jestem w stanie do końca określić momentu, kiedy to było. Na pewno byłam małym dzieckiem i na pewno tata w którymś momencie, jak, jak zawsze, tata akurat był, czuł jakiś taki rodzaj odpowiedzialności oprowadz-, oprowadzania mnie wstęp, wstępnie po, po świecie muzyki i obserwował, co mnie tam kręci, a co nie. I pamiętam, że był taki moment, że się pojawił Czesław Niemen, a Ania German, moja ukochana.
O.
I że tam też była w pewnym momencie Ewa. I pamiętam, że to był Tomaszów.
O.
Tomaszów. I pamiętam, że było to dla mnie przeżycie wymiaru właśnie Hendrixa, wymiaru Joplin, wymiaru Ani German, wymiaru Czesława Niemena. Jeszcze byłam mała, nie, nie, nie umiałam, na szczęście nie potrzebowałam <laughs> określać tego słowami, to, to działo się po prostu w środku. I znowu wracając do młodych ludzi, tak dużo się teoretyzuje, tak się nas zasypuje filozofiami, teoriami, terapiami i tak dalej. A to wszystko zaczyna się dziać w chwili, w której człowiek poczuje, poczuje do siebie czułość.
Zatem e, tego, tej czułości życzę pani, e, życzę tobie od e, publiczności, żeby e, się utuliła e, gromkimi brawami e, za wykonania, żeby weszła z tobą e, w świat, który e, im proponujesz.
Dziękuję Ci, skarbie, za to bardzo i, i, i życzę, y, życzę Tobie i osobom, o których y, rozmawiamy, o ludziach młodych i, i wszystkim ludziom, którzy zdecydują się przyjść na te koncerty. Życzę nam wszystkim, żebyśmy przeżyli katarzis.